INSTYTUT Wschodnich Inicjatyw jest stowarzyszeniem stosunkowo młodym, bo powstałym w 2010 roku. W tym roku też zostaliśmy zarejestrowani. Stowarzyszenie powstało z inicjatywy studentów i absolwentów krakowskich uczelni wyższych i jest tak naprawdę naszą kontynuacją działalności podczas studiów. Tak naprawdę większość z nas działała albo w organizacjach studenckich, albo w innych organizacjach pozarządowych, zdobywając doświadczenie podczas realizacji innych projektów. Z jednej strony jest to działalność edukacyjna, chcemy edukować na temat Wschodu. Z drugiej strony jest to działalność stricte projektowa, czyli chcemy realizować projekty i opierać te projekty na różnych grantach. Poprzez to popularyzować kulturę i społeczeństwa wschodnie w Polsce. Oprócz tego planujemy także działania związane z biznesem.
Obecnie zajmujemy się wspomaganiem różnorakich firm, które mają zamiar lub zaczynają swoją współpracę z innymi firmami zza wschodniej granicy. Pomagamy w tłumaczeniu umów, zajmujemy się tłumaczeniem stron internetowych i ogólnie prowadzeniem korespondencji z takimi firmami zza wschodu.
Chcemy wspierać przedsiębiorców handlujących ze Wschodem i dawać im wsparcie merytoryczne i zarazem naszą wiedzę praktyczną. A także planujemy działalność szkoleniową i warsztaty związane z kulturą Wschodu, z językiem rosyjskim. Obecnie jesteśmy w trakcie realizacji jednego dwuletniego dużego projektu, projekt PAMIR. Związany jest on z Tadżykistanem i Górno-Badachszańskim Okręgiem Autonomicznym w Tadżykistanie. W ramach tego projektu badamy zarówno kulturę, jak i społeczeństwo Badachszanu.
W wakacje w 2011 roku planujemy większą ekspedycję złożoną z grupy polskich i tadżyckich badaczy, którzy będą opisywać współczesną obyczajowość ludności zamieszkującej Badachszan.
Менің атым Андрей, мен Казахстанда туылдым. W stowarzyszeniu jestem odpowiedzialny za gromadzenie bazy danych firm, z którymi chcemy współpracować. W przyszłości planuję zająć się działem obszarów badawczych, który jest na etapie tworzenia. Tutaj chciałbym się skupić na Azji Centralnej, gdyż ten region nie jest tak do końca zbadany przez polskich specjalistów i to jest naprawdę perełka, tak mi się wydaje, w sferze biznesu i turystyki.
Podczas naszego pobytu w Tadżykistanie mieliśmy okazję zapoznać się z kobietami działającymi w organizacjach samorządowych. Jedna z organizacji, którą poznaliśmy, zajmowała się udzielaniem pożyczek głównie dla kobiet, które chcą otworzyć własny biznes. Oprócz tego wspierała je w sposób bardziej merytoryczny i też psychologiczny.
Первые наши тренинги были о правах женщин. Мы пытались содействовать созданию рабочих мест для женщин, там какие-то тренинги по бизнесу, помогали каким-то сырьем, но мы хотели, чтобы женщины могли сами себя обеспечивать. Конечно, те, кто нуждаются в этом, те, кто живут плохо. Мы даем микрокредиты, с помощью которых люди создают себе рабочие места на рынке в основном, или дома, когда создают свой домашний бизнес.
Druga organizacja, z którą mieliśmy okazję się zapoznać, była to organizacja chcąca stworzyć prywatny szpital dla kobiet, ponieważ jak wiemy jest to kraj muzułmański, które nie musiałyby obcować z mężczyznami lekarzami i co dałoby im pewną swobodę. To akurat jest dopiero w sferze planów, ale myślę, że ten pomysł ma szansę realizacji.
И почему? Потому что у женщин и у мужчин разные причины обращаться или не обращаться к врачу, когда у них возникает такая необходимость. Проведенные исследования в нашей стране показали, что зачастую женщины не обращаются к врачу, потому что врач мужчина.
Na terenie fabryki, czyli zbiornika kulturowego, który kiedyś, miejmy nadzieję, będzie przyciągać tłumy i animować życie kulturalne miasta, znajduje się nie tylko nasze biuro. Oprócz tego naszymi sąsiadami są graficy, artyści, muzycy, fotograficy oraz inne organizacje pozarządowe zajmujące się kulturą.
Jednym z pomysłów dobrego funkcjonowania, że tak powiem, miejsca jest stworzenie przestrzeni w pewnym sensie publicznej, czyli stworzenie miejsca, gdzie są ludzie i ludzie są tożsami. I to oznacza stworzenie pewnej społeczności. I stąd też pomysł na miejsce, które jest nowe, miejsce, które nie ma w Krakowie podobnych przestrzeni, miejsce, które jest miejscem, gdzie rzeczywiście zaistnieć może wielość różnych, różnych zdarzeń artystycznych.
Jeśli chodzi o projekty, które są w najbliższych planach bądź też już są przygotowywane, mamy ich dosyć sporo. Przede wszystkim są to projekty związane z kulturą. Będzie to projekt teatralny, projekt Her Story związany z kobietami piszącymi. Ponadto planujemy także stworzenie projektu wraz z naszymi sąsiadami z Zabłocia, które aktywizowałoby społeczność Krakowa i w pewien sposób aranżowało przestrzeń, którą tutaj mamy na Zabłociu i łączyłoby zarówno pasje wschodnie, jak i pasje artystyczne.